Witajcie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję szanownemu Państwu nowy nóż, który nabyłem w firmie Manly. Firma z Bułgarii. To jest mój drugi nóż z tej firmy. Pierwszym to jest Patriot, który mnie urzekł tym, że nie kosztował dużo. Jest bardzo fajnym nożem, nieźle obrobiony, jak widać używany. Wygodny, bardzo fajny nóż, kosztował chyba, nie wiem, 150 zł. To jest stal chyba ten lepszy Sandvik, albo to dwójka. Nie pamiętam. Nóż przyszedł dzisiaj. Zamówiłem go bezpośrednio w sklepie w Bułgarii. Był jakiś rabat 20%. W sumie zapłaciłem za tę wersję, to jest chyba najbiedniejsza wersja. Zapłaciłem jakieś 200, bodajże 10 zł. Są różne kolory, są całe czarne, zielone, są zakrzywione, takie fajnie zaokrąglone brzegi. Nazywa się to tam 3D, Manly City 3D. Ja mam najprostszą wersję, płaską, to jest G10. Fajne, takie spiderkowe. Takie tańsze spiderkowe, takie tenkowe, ale fajne. Tak. Nóż jest mniejszy niż myślałem. Całość noża to 10,5 cm. Otwarty 17 z haczykiem. Gruby, no tam gruby, nie wiem, czy będę mierzył grubość. No tyle, nie? Tyle. Mimo tego, że nie jest dużym nożem, ten choil fajny taki jak w Spyderco na przykład, ten choil robi to, że w tej pozycji nóż leży bardzo wygodnie. Mam sporą dłoń. Mam sporą dłoń. Nóż leży w ten sposób. W tej pozycji już jest kiepsko. Już jest dla mnie za mało, ale tak, do precyzyjniejszych tutaj chwytów, jakichś czynności, spoko. Jak widać, nóż blokada typu backlock.
Krótki, krótki drop point. Cieniutka krawędź, troszkę była taka sobie. Przepuściłem ją na ostrzałce na diamentach. No w tej chwili jest ok. Szkoda, że głownia nie jest piaskowana. Tak jak tutaj ten backspacer, nie backspacer, ten tutaj, ta sztaba. I klips. Klips jest bardzo fajny, głęboki. Jak widzicie, bardzo głęboki, fajny klips, nawet wystający poza krawędź troszeczkę. Fajnie to w kieszeni leży. Mogę przyłożyć na czymś, w ogóle go nie widać. Mając na przykład co? Na przykład mając. Załóżmy, że to jest kieszeń. Nóż w kieszeni wygląda tak. W ogóle go nie widać. W warunkach miejsko-biurowych świetny. Nóż przychodzi w kartoniku. Zostawiłem go w pracy niestety. Dostajemy kartonik, dostajemy certyfikat z rozpiską, jaki nóż, jaka stal, jaka rękojeść. Dwa kluczyki imbusy, a właściwie podobno inbusy do osi. Oś taka jakaś marna, jakaś taka mała ta oś. Skup się, osio. Śrubki wyglądają na to lekko gówniane. To wyostrza czy nie wyostrza? I co tu jeszcze? No. Tak leży. Stoi właściwie. Jak widać, tylko tip up, lewo, prawo. Blaszka, która się zamienia miejscami, jak ktoś jest leworęczny. Tyle. Aha, może porównanie do innych noży. Ostatnio cały czas noszę Endele. Endela to jest taki kombo między większy niż Delica i mniejszy niż Endura. I wymyślili takie coś jak bardzo fajny nóż, by the way. W każdym razie jest taki, pewnie to nie jest zbyt popularny nóż, więc może z innym. Paramilitarka. Para 2. Wygląda to w ten sposób. Spora różnica. Spora różnica.
No tak centymetr dobry brakuje, więc niby niedużo. Niby niedużo, a nóż, no oba mają proporcje takie sobie, nie? Porównanie z dużym ratem. No to już jest spora różnica. Taka to różnica. Widać, nie widać. No tak tyle, nie? A na głowni już trochę więcej niż tutaj. I jeszcze mam małego rata. Właściwie to mojej córki jest. Córka jest takim nożownikiem, że jak jeszcze jej nie było, to już miała swój nóż. Była w brzuchu mamuni, a już dostała nóż. Pozdrawiam, Janusz. I porównanie może z Wickiem Climberem. Ile Climber ma? 91? 4, 7? Jakoś tak. No mały, ale szybko się do niego można przyzwyczaić. Mam go od dzisiaj parę godzin tak naprawdę. Otworzyłem nim dzisiaj jakąś paletę, znaczy folię. Kilka razy otworzyłem, wyjąłem. Chodzi to mechanika jest dość oporna. No taka troszeczkę taka wojskowa, powiedziałbym. Tu nie ma takiej sytuacji, że sobie naciśniesz i to ci spłynie. Otwierać też trzeba. To nie ma takiego, nie otworzysz go takiego tapnięcia. Jak każdy inny nóż. Taki czy taki, nie? Dość ciężko to chodzi, ale spoko. No taka jego uroda, to nie jest wada, to jest feature taki. Dziękuję.